I'm a motherfucking monster. Everybody knows I'm a motherfucking monster. I'm a motherfucking monster.
Janek?
Gdzie?
Zaczynaj.
Ale co?
Słówko na początek.
Dzień dobry.
I tak dobrze na ciebie. Dobra, co tam?
Łafu! MPRX, o co chodzi?
No.
To będzie najnudniejszy odcinek w dziejach.
Trudno.
Nie wiem.
A mi się dalej ładuje.
No właśnie, dzisiaj jeszcze będzie kluska. Nie wiem, czy Przemek, czy Tomek, ale kluska.
Tomek.
Tomek.
No to Tomek kluska.
A Przemek może być jeszcze dzisiaj wieczorem, więc...
Ciebie pan Kluska. No fuk!
No.
Próbuję sobie tą broń.
Dobra, jestem z Kubą.
KH 2002.
Granaty są przylepne, czy co?
Ale...
2002, ale to zabrzmiało.
No bo ona się tak nazywa, wiesz? I mnie ciągle snajpery zdejmują.
A ja sobie biorę inny pistolet.
I to jest chyba serwer na snajpery.
Żartujesz?
No, a nie.
Nie, nie no, snajpery. Tylko snajperzy najczęściej...
Ej. Wow. <laughs>
Snajperzy najczęściej grają wtedy, kiedy mało ludu jest.
Ej, wiesz co?
Nie, nie są.
O, tutaj ktoś kampi. To sobie ładnie zdejmę.
Już kill?
Kurczę, no. Już tylko trupa zostałem.
Nie, to nie jest. Aha, to pewnie zostałeś tego, co zabiłem.
Master trupa.
Yeah. Pobiegnę do nich, pobiegnę.
Ej, o co chodzi? Ale nic nie. Dobra, wyłączę sobie Origina.
Klawiatura mi przestała działać, o.
Dobra, ja już jestem trzeci najlepszy.
Dobra, wyłączyłem sobie Origina. Chyba. Nie, nie wyłączyłem w końcu. Dobra, nie, jeszcze mnie wywaliłem, nie chcę tego.
Aj. Nie wiem, co w ogóle robię, ale...
Ale gościa wrobiłem.
I to jest jedyna broń dla medyka, na której jeszcze nie ma żadnego celownika. <laughs> Ani niczego.
U mnie już nie ma takiej broni.
No u mnie tylko jedna została, nie?
Wow, ale miałem laga.
Widać to po twojej szaumie.
Jezu.
Aha, zrespiłem gościa i 5 innych. W ogóle ilu jest?
O, nie,
7 na 6, a nikogo nie widać. O, jestem na torach.
no bo tutaj są wszędzie snajperzy.
To ja już mam 2 na 2.
Ja mam 1 na 5.
A ja mam na razie 1 na 5.
Aha.
Ej, to ja mam. A to oboje mamy.
O, fajnie.
Który to jest czujnik? No fu!
O, cześć Dragon.
Weźmy z resp.
Chciałbyś. 4 na 2. Oż ty Kuba, musiałem przeładować.
Oj, rzucę sobie apteczkę, ona mi pomoże.
O! Zabij go Kuba i mnie zresp mnie.
Już biegnę.
Dziękuję, nie.
Coś się dzieje, a nie ogarniam. O, jeszcze jeden.
Hehe.
Ło! Dobra, laserek.
Tutaj jeszcze trupik nasz leży.
Kuba.
O, jeszcze tutaj trupik nasz leży.
Jezu. O!
Wow, spoko.
Snajper.
<laughs> Wybuj.
4-5 już mam.
No! Gdzie się zrespyt padnę? Bo jeden snajper.
Spoko, spoko, już ci pomagam. A, nie ale lak. Coś takiego mieliście?
Monster Lord. Nie.
Dobra, leczę tutaj naszego techniczka. I gdzie ten gówniarz? Fajnie, strzelam F2000 na odległość, jakby było to snajpą.
Aj, nie wiem, że to wali serią po 3. <laughs> Okej.
Ale co? Bo...
KH 2002.
To jest
Bo wiesz, wleciało mi dwóch snajperów do kampy.
właśnie minus tej broni.
I tak <laughs> strzeliłem jedną serię w brzuch i tak koniec.
Bo no to wtedy trzeba klikać jak psychopata, no on.
Zobaczę, może mam już jakąś celownik. O, mam czwórkę, która jest mi do niczego.
Zdychaj, Dragon.
U.
I ciężką lufę, wow.
Dobra, teraz będę miał. Tak to się robi. Zabójstwo w zespole!
Dziękuję.
O matko.
Jeszcze żyję do tego.
Co to było?
Jeszcze zabójstwo w zespole, dziękuję. Ja się już miałem bronić swoim nożem, tak jak ja na filmiku zabijałem tak Kubę.
Nie. Ej, miałem już z ciebie, miałem już animację, że ciebie rozwalam z noża, a nagle mój mnie rozwala.
Śmigu.
No ja to wiem. Kuba, biegnę!
Nie, spoko. Przecież przed chwilą mnie zastrzeli, nie masz podstaw.
Snajper! Uratowałem ci dupsko.
O, dzięki.
Mój do zrespienia. A, on jest na wieżyczce.
O, faktycznie. Aj. Co ja robiłem? Dzięki, widzę gości.
Aha.
Ja robię tu.
Dobra, biegnij.
No dobra, zabiłem go.
No fu!
A dobra, dopadł.
Chyba nie wiedzą, że mnie
Dowiedział się.
<sighs> Dowiedzieli się. Nie, jak ktoś się kręci w kółko leżąc na ziemi, to raczej wiadomo, nie? Jaka była jego historia. Skąd do mnie nawalał? Przecież był pasek moich.
A kto kiedyś zrespił kogoś przez ścianę?
Kuba.
Nogi wystawały mi. Zawsze...
A mi ktoś brzydko ukradł. Aha, to Kubuś tradycyjnie.
A, kolimator.
Ja? Czekaj, idę was zrespić.
No. Nie, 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 dobra.
No to nie, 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 czy tak?
No to jak chcesz.
Masz.
No to dziękuję.
Gdzie kampicie?
Masz, bo chcę 100 punktów. Kąpię w miejscu, w którym się nie spodziewasz.
Ło, to. I się położę. A mi nie idzie 8-7.
Tobie nie idzie. Ja mam 80.
Aha. To dopiero tobie nie idzie.
Wow! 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 To było... Boże, co ja zrobiłem.
A no 8-8 już.
Rzuciłem sobie granata w twarz.
Dragon, ty jesteś u nich czy u nas w końcu?
Co?
Bo ja cię coś spotykam, cię nie spotykam.
Ja ciebie też...
A ja właśnie spotkałem Janka i mogę ci powiedzieć, że on nie jest u nas.
Fajnie.
Fu!
Jak zawsze muszą mnie z granata zabić.
No właśnie, przypomnieliśmy o granatach. Rzucam w puste pole, zabiję 5 moich, nie? Jak zwykle.
Zabiłeś?
Fu! Ale mi tnie.
Kurczę. Mi tak trochę. Zabij go! No.
Mi strasznie.
Biegnij za nim. Biegnij!
Ło! Zdychaj! O, zabiłem! <laughs>
O fu!
A zmienię sobie broń, bo mi się nią nie chce grać. A gdzie? A jak sobie wezmę? Ja nie wiem jak tym... Co to jest za luneta? Co to jest za gówno?
A kogo wziąłeś, czy co? O Jezu!
Co?
Sorry.
Jakieś strzałeczki jakieś gówniane wziąłem.
Oj! No tak. Kto inny dobija w takich momentach, nie?
<laughs>
Ej, kurczę, ile killi trzeba mieć, żeby sobie odblokować celownik?
No, dosyć sporo, bo teraz właśnie...
Ej, tym KH jest nawet dobre, bo jak się szybko ten łap.
Aha.
Jak się szybko przytrzymuje myszkę, to zupełnie jakby nie było serią, tylko
Wow, co ja robię?
O fu!
Nie! Granat won! I mnie zabił Zusa, co? A ty sobie ja sobie wezmę... KH 2002, dobra.
Lo assassino.
Gdzie ty jesteś?
Ale ty napierdziela, jak tak walisz o tą myszkę.
No.
Ale mi tnie!
Wiesz co, ty nie wskoczyłeś jeszcze, zaklinowałeś się. Niby cię już zabiłem i nagle byłeś do góry.
No bo mówię, że mi tnie strasznie.
Wow, styl od tyłu. Ma styl.
A dobra, ja... Kuba nie... Widziałeś, że ja walę do swojego trupa?
Widziałem. <laughs> Już swojego, nie?
<laughs> No.
Myślałem, że to znowu ty.
Wow, jakie tych KH ma
Dobra.
Nie, teraz to byłem ja.
obrażenia.
Rzeźnik zatrzymany 60.
No już wracam.
Kuba, żeś nieźle pokampił.
17-12.
Z noża. I zrespimy ładnie.
Okej.
Skakać jak kaczka. O, mam latarkę, spoko. Tylko tego potrzebuję.
Kubuś, mamy tę samą broń.
Super. Szkoda, że ona nie jest nawet dobra.
Wpadłem swojego granata.
Ja tylko mam co chwilę.
No fu!
No, super.
Aha, widziałem cię, Dragon, twojego trupa chociaż.
Skąd wiesz, że to był mój trup?
Bo pachniał tobą.
Bo znam twój wygląd.
<laughs>
Bo znam twój wygląd.
Wyniuchałeś mnie.
Masz czarnego. Cześć. Jak ktoś skacze z góry, to już wiem, kto to jest.
Dobra, to było dziwne.
Ło! To chociaż mnie ktoś zrespi. Fajnie. Ty 10 tysięcy obok mnie medyków i nikt łaskawie nie zrespi.
I...
Aj. Już myślałem, że pobiec tam i czekać, aż ty tutaj wskoczysz.
<laughs>
A nie zdążyłem. Wow, ale te KH ma niezłe obrażenia.
Co nie?
Zabójstwo w zespole.
No.
Aha, to dobrze, bo już chciałem tam biec. Kurczę.
Tak. Spróbuję Kuba cię uratować, ale nie zdążę.
Nie, spoko, zmienię sobie jeszcze.
A.
O, chwyt przedni. No, a co tam latarka?
Jezu!
No le fu.
Nie biorę tej broni, tylko sobie wezmę, a dawno nie grałem PP 2000.
<laughs> Oj, dobrze. Do przodu, od tyłu.
Ej, o co chodzi?
Wiem, że to jest gówno, ale dobra.
Ej, idę, idę, nagle mnie cofnęło, stałem, nie mogę się ruszyć przez 3 sekundy i nagle mnie gość zdjął z UMP.
Nie mów tak.
Ja jestem pro, rzuciłem granata z nieba i jeszcze tym gównem zabiłem.
A ja prawie. Kurczę.
Ja zabiłem granatem z nieba i co?
Nie mam.
O, cześć granacie. <laughs> Nieważne. Rzuciłem granatowi apteczkę, nie pomogło. <laughs>
No, jak ja nie lubię snajperów, którzy tylko kampią na jedno miejsce.
Czyli wszystkich na tej mapie, na tym serwerze.
Bo czekają tylko, aż ktoś wejdzie do tego miejsca i po prostu zdychasz już. Wziąłem sobie Azwal, nie wiem co to w ogóle jest.
ASWAL to jest taki... No to... W Bad Company był taka snajperka tylko do snajpera Vintorez. I to jest podobne, coś mi tak to chrześcijanek przypomina, nie mogę to trafić.
Jaki Dragon Farciarz 2 HP?
Kurczę, czekaj masz.
Kuba, dziękuję.
Aj, peczęk, nieważne.
A,
Ej, po czym?
fajnie, zjechałem.
Coś myślę, że zaraz po tym KH 2002 wezmę sobie peczęga, żeby się zrelaksować.
No to bierz, relaksuj się.
O, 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 o. O, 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 o! Claymore.
No, no, no i już zabójstwo w zespole.
O. Spoko.
No bo Minecraft.
Granata.
Ej, widziałem gościa, chciałem go dookoła, on tam miał Claymora.
Tycha!
O co chodzi?
Ciekawe jaki cud. Ja w jednego kolesia wywaliłem chyba z 20 strzałów i 100 HP ma. Ciekawe jakim to normalnym cudem, tak?
Normalny cud to jest.
Kuba, wstawaj!
O kurczę, dzięki. Tylko tego mi brakowało.
Lefu!
Ale nie padłeś, no widzisz jaki nie...
Granat, granat przed tobą.
Jeszcze mojego. Dobra, akcesoria.
Co rzuciłem? O co chodzi?
Czemu ja zdechłem jako pech, jakby ktoś mnie granatem zarąbał?
No <laughs> bo może wpadłeś na...
Może to był pechowy granat.
O, taki dragonowy granat.
Jak tu? O nie, nie, tutaj śmierdziało czymś bardzo.
O, ładnie, ładnie ci idzie na najwyższym.
Mówiłem.
Ja od razu za tobą.
Wow, o, nawet nie wiedziałem.
A patrz ile mamy deadów.
Dobra. Na czacie piszą stupid C4 noob. Chyba wiem, co właśnie wezmę.
Nie no, gówno, jak oni będą tak snajperem walić, to ja tu sobie zaraz wezmę snajpera.
<laughs> Znany motyw, znany motyw.
O fu!
Pyk. Ostrzał was!
No to sobie...
<laughs>
You ready? Let's go! Yeah. For those of you that